Wyrwać głównego organizatora w czasie zawodów to jest coś niemożliwego. Wyrwać organizatora przed zawodami to jest naprawdę też coś niemożliwego. Ale już po zawodach musi coś powiedzieć chociaż troszeczkę, co tu się wydarzyło takiego wielkiego, bo to było coś niesamowitego.
Ja mogę jedynie przeprosić, że tak ciężko byłem do wyrwania, jak tutaj pan kolokwialnie powiedział, redaktor, ale chodzi o to, że na, właśnie na organizatorze spała, sprawia pełna odpowiedzialność spada na to, żeby y, osiągnąć sukces organizacyjny, a myślę, że taki osiągnęliśmy, ponieważ zorganizowaliśmy siódmy już międzynarodowy turniej karate, który skupił czterystu, około czterystu pięćdziesięciu zawodników z trzydziestu jeden klubów i z, i z Ukrainy. Także no, myślę, że było super, że było fajne widowisko, o czym Państwo będziecie się przekonani, oglądając nasze widowisko, a mieliście także Państwo możliwość oglądania online, bo transmitowany był turniej z trzech mat na bieżąco, na żywo. Także przepraszam jeszcze raz za to, że może byłem nieosiągalny, ale myślę, że zwieńczyliśmy sukces, zajęliśmy pierwsze miejsce drużynowo w punktacji medalowej, w punktacji punktowej byliśmy drudzy, ale myśmy tylko wystawili reprezentację dwudziestu pięciu zawodników, a inne kluby, na przykład tak jak Kielce, który w punktowej drużynowej, w punktowej punktacji drużynowej byli pierwsi, ale wystawili ekipę siedemdziesiąt osób. I to spowodowało, że byliśmy drudzy drużynowo. W ubiegłym roku byliśmy pierwsi, dwa lata temu pierwsi. No oddaliśmy triumf na rzecz Kielc w tym roku.
O, Kielce przygotowują się do Mistrzostw Świata i nie dziwi fakt, że z, chcieli tutaj zabłysnąć, a ten turniej, który z roku na rok nam zaczyna naprawdę z, się umacniać na arenie z, międzynarodowej, doprowadził do tego, że chcieli sprawdzić i pokazać, że są mocni i to im się udało. Ale powiedzmy sobie jeszcze jedno, ta atmosfera, ten duch, który tutaj panował na tej sali, jest niepowtarzalny. Nie ma tutaj może z takiego dojo, czy jakby to może, ale to dojo było z, podczas tego ślubowania, można było to wyczuć. I ci zawodnicy, którzy wystartowali z tą z świadomością, z tym duchem, tutaj walczyli. I te walki były naprawdę fantastyczne, tak jak tu powiedział Shihan wcześniej, były bardzo energetyczne.
Dokładnie tak. Pokazali, zawodnicy pokazali nie tylko kunszt walki, ale i ducha, i tą filozofię karate, która z głębi wyciągnięta jest z dalekiego, z Dalekiego Wschodu. Ta kultura, ten duch, to wszystko zostało tutaj przedstawione. Ja powiem jeszcze więcej w uzupełnieniu swojej informacji, że najlepszym zawodnikiem został nasz zawodnik Albert Malik, który wygrywał wszystkie walki przed czasem, z czego jestem bardzo zadowolony. Najlepszą zawodniczką była koleżanka ze Starachowic, nieopodal naszego miasta, z którymi razem współpracujemy, Julia Seweryn, która była najlepszą zawodniczką. Jestem dumny, naprawdę dumny, bo osiągnęliśmy sukces i sportowy, i sukces organizacyjny. Wszystkim, którzy nas oglądali, bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam za rok.
I tym miłym akcentem kończmy ten z krótkie wyrwanie, póki jeszcze wiszą banery, póki jeszcze jest ten, ta atmosfera i ta, te emocje tutaj wibrują w tej hali, ale już powoli wszyscy wyjeżdżają. Dziękujemy i kolokwialnie zapraszamy za rok.
Os!
Kacper.